Cześć wszystkim. Dzisiaj zaczniemy od tego, co wszystkich najbardziej interesuje. 215,74 to jest rachunek za cały listopad. Cały miesiąc grzania pompą ciepła, cały miesiąc pracy na ogrzewaniu elektrycznym. Oczywiście z pompy ciepła. Widzicie, 645,61 wyszedł rachunek, 429,87 zdjęte z depozytu, 215,74 do zapłaty. To tak w gwoli całości, bo wszystkich to najbardziej interesuje. A teraz zajmiemy się szczegółowo, tak? Jak widzicie, taryfa G12, okres rozliczeniowy, miesiąc od 1.11 do 30.11 i teraz tak, co my tu mamy? Mamy zużycie w pierwszej taryfie, zużycie w drugiej taryfie. Suma tego to jest tam, że tak powiem, tak jak widzicie, 900 z hakiem kilowatogodzin. Coś tam wprowadziłem do sieci, bo to pewnie jest synchronizacja magazynu energii, ale teraz do rzeczy. Zobaczcie. Postaram się powrzucać Wam przebitki, bo porobiłem sobie zrzuty ekranu, więc Wam wrzucę. Dom zużył w listopadzie 576,5 kWh, pompa zużyła w tym samym czasie 557,82 kWh, czyli sumarycznie zużyłem w budynku plus ogrzewanie pompą 1134 kWh. Czyli widzicie, jeżeli odejmiemy te zużycia, które wskazał licznik, to zostaje nam 225 kWh, które zniknęło z rachunku. To jest autokonsumpcja prądu, który co nieco wyprodukowała instalacja PV. No, mało tego jest, no ale trochę tego jest, tak? Więc trochę tutaj poszło też w ogrzewanie, ale to tak jakby sytuacja jest taka, że autokonsumpcja też nam się tutaj wlicza. No i teraz spójrzcie, jak to wygląda opłatowo. Widzicie, pojawiła się opłata za przesył. Sumarycznie mamy 645 zł. I teraz zobaczcie, jak to wygląda w temacie depozytu. Zobaczcie, dopiero udało mi się wyzerować depozyt kwietniowy. Widzicie, dopiero kwiecień jest dopiero na zero. Z maja mamy jeszcze 244 zł. Sumarycznie w depozycie mam jeszcze 2258 zł. Pełny depozyt był przed rozpoczęciem sezonu zimowego 2970 zł, tak? Widzicie. Tutaj sobie wyskoczyła już jakaś cena średnia za kilowatogodzinę, bo już trochę tych kilowatogodzin zużyłem. Co to jest G1, G2, G3? To są odczyty z grzałek. Tyle tutaj poszło też w ogrzewanie razem obok pompy ciepła. No niedużo, bo to jest 46 kWh tylko, ale tyle jeszcze przejęły grzałki na autokonsumpcji na każdym z liczników, bo każda jest opomiarowana. Widzicie na G3 trzecia grzałka, on na tej fazie też chodzi pompa ciepła, więc widzicie od razu, że jest mniejsze włożenie tutaj do bufora energii elektrycznej ze względu na to, że na tej fazie chodzi pompa, więc tutaj autokonsumpcji jest mniej. I tak też, słuchajcie, nam się przedstawia. Czy to się kalkuluje, czy to się nie kalkuluje, musicie policzyć sami. Ja obserwując na razie, to tak, listopad był dosyć zimnym miesiącem, grudzień będzie cieplejszy, więc w grudniu zużyje pompa zdecydowanie mniej. Zobaczcie, mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery dobre miesiące w depozycie, plus tam jeszcze jakieś końcówki, że ja myślę, że śmiało 4 miesiące, że mamy grudzień, styczeń, luty, marzec. Ja myślę, że w marcu to się już sezon grzewczy słońce skończy, poza tym pewnie już zacznie świecić słońce. Czyli na razie na netbillingu pompa ciepła, no przy dużej instalacji, bo moja instalacja to 13 kWp. Jak widzicie, zużycie budynku, u mnie zużycie budynku mniej więcej jest takie około 500-600 kWh na miesiąc. Pokażę Wam to też na zrzucie, będziecie widzieli, że ta czerwona linia, czyli zużycie budynku jest w miarę podobne w każdym miesiącu. Pompa celowo jest wyciągnięta ze zużycia budynku, jest nieopomiarowana na zużyciu budynku, żeby było ją łatwo wyodrębnić. Oddzielny licznik do pompy jest, też Wam pokażę z niego zrzut. No i cóż, patrząc po listopadzie zimnym, fajnie, że ten listopad wyszedł zimny, dlatego że mogliśmy sobie spokojnie tutaj poobserwować, co się będzie działo z pompą ciepła. Teraz jeszcze sobie zróbmy prosty rachunek. Czekajcie. Widzicie, pompa ile zużyła? No na 30 dni sobie podzielcie, jaka średnia dobowa wychodzi. No moim zdaniem bardzo przyzwoita. Zaznaczam, że jeszcze nie mam wymienionych okien. Okna dopiero teraz w grudniu część jest wymieniona, druga część będzie w styczniu wymieniona. No i w styczniu wjedzie rekuperator, więc te zużycia powinny na pompie jeszcze spaść. Mam taką przynajmniej nadzieję, zobaczymy. No chwilowo trwa walka z rekuperacją, z oknami, no bo się dużo dzieje. No i cóż, depozyt jest, groszowe sprawy, zobaczcie, pamiętajcie w obliczeniach, zobaczcie, wyciągnijcie sobie średnią, aż do 30 groszy spadła cena kilowatogodziny, no słabo, tak? Słabo, ale nie możecie w obliczeniach przyjmować około 50, bo podejrzewam, że to średnio wyjdzie zdecydowanie mniej, 40 parę. I cóż, pompa, depozyt, cóż, pompa ciepła z Chin. Działa, działa, robi robotę, grzeje się gratis. Pozdrowionka dla Was, łapcie słońce, cześć!